Pierwsza połowa w naszym wykonaniu mieliśmy cały czas mecz pod kontrolą. Mateusz Marek strzelił fajną bramkę po rykoszecie. Bo w drugiej troszeczkę brakło koncentracji i gdzieś tam uczulaliśmy zawodników szatni na zawodnika numer 9. Mieliśmy bardzo dużo problemów z nim. Gdzieś tam nasi obrońcy z rocznika 2003 troszeczkę nie dawali sobie rady. Straciliśmy dwie bramki w krótkim okresie, potem zaryzykowaliśmy już na wabank. Przeszliśmy na trójkę obrońców, postawiliśmy wszystko na jedną kartę i no, z przebiegu meczu wydaje mi się, że się opłaciło. Zremisowaliśmy bardzo trudny mecz walki z jednej i z drugiej strony.
I myśmy mieli dzisiaj jeden cel. Myśmy chcieli po prostu dzisiaj wygrać i chcieliśmy tą ligę wygrać. No, jestem bardzo zadowolony ze sposobu grania. Obaj bramkarze grali naprawdę dobrze, no bo karny i rykoszet. Nie? Środkowi obrońcy grali dobrze, bo grali przeciwko bardzo mocnym chłopakom. To samo boki. No, w takim meczu no, Guska nie sposób nie wyróżnić, jeżeli strzelasz dwie bramki. Mam fajną drużynę, nie? Że mam świetnych chłopaków i oni się postawili, no bo jeżeli ci sami ludzie wygrywali, nie wiem, na Resovii na przykład i strzelili tam bramki, no to znaczy, że mam fajne dzieci. Ja mam po prostu żal jednak mimo wszystko do sędziów. Błędy popełnione były na samym początku, bo były takie trzy przerwane kontrataki z takimi bardzo, bardzo niebezpiecznymi faulami. Nie? W drugiej połowie było takie wejście dwoma nogami na wyprostowanych nogach i to były takie sytuacje, wydaje mi się, że najbardziej, najbardziej sporne. Ta sytuacja z tymi takimi spornymi, z tym spornym sędziowaniem, ona jakby teraz spowodowała, że ja zamiast omawiać super mecz, bo tak uważam, że jeżeli ktoś siedział na boku, to oglądał naprawdę fajny mecz, nie? To skupiam się na takich rzeczach.
Jeśli chodzi o pracę sędziego, uważam, że jak na ciężar meczu, bo był ogromny, wywiązał się z niej bardzo dobrze, kontrolował to, gdzie tam trzeba było, to dał. No, klasa Roberta Woźniaka w dwóch ostatnich akcjach, gdzie naprawdę wykorzystał błąd obrońcy i ten rzut karny. No, był faul, podstawienie nogi, to jest ewidentny rzut karny. No, w drugiej no, my mogliśmy jeszcze w ostatniej akcji meczu dobić przeciwnika, ale z przebiegu meczu ten remis jest zasłużony dla jednej i drugiej drużyny.